Pasja Jezusa w jedności z Ojcem. Ojcze, Tatusiu, bądź naszym natchnieniem. Otaczaj nas swoją opieką i błogosławieństwem, by każde nasze działanie było zgodne z Twoją świętą wolą, miało w Tobie początek i w Tobie zwieńczenie. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Dzień piąty. Per te sciamus da Patrem. Duch Święty, posługując się nawet ruchem feministycznym, prowadzi Kościół w jego pielgrzymce ku pełnej prawdzie dotyczącej Ojca. Pomijając już problem, czy zastąpienie biblijnego terminu ojciec jest konieczne lub korzystne, zadecyduje o tym rozwój świadomości chrześcijańskiej. Tłumacząc ten termin, musimy jednak mieć na uwadze zmiany, jakie zaszły we współczesnej kulturze, nie zdradzając przy tym pierwotnego i głębokiego znaczenia tego określenia. Święty Jan zwracał się do chrześcijan słowami: Napisałem do was, dzieci, że znacie Ojca. Napisałem do was, ojcowie, że poznaliście tego, który jest od początku. Poznanie Ojca. Tego, od którego bierze nazwę wszelkie ojcostwo na niebie i na ziemi, wydało się apostołowi najpiękniejszym darem dla młodych i starych, dla dzieci i ojców. Oto też słowami Veni Creator prosimy Ducha Świętego, by kontynuował to również we współczesnych ojcach i dzieciach. To do Niego powinniśmy skierować prośbę, którą Filip wystosował do Jezusa podczas Jego życia. Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy.
Jestem światłością światłości. Tam, gdzie ona wniknie, będzie życie, chleb i szczęście. Ta światłość oświeci pielgrzyma, sceptyka, ignoranta. Oświeci was wszystkich. O, ludzie żyjący na tym świecie pełnym ciemności i nałogów, gdybyście nie mieli mojej światłości, wpadalibyście w otchłań śmierci wiecznej. Ta światłość wreszcie oświecać będzie drogi prowadzące do prawdziwego Kościoła katolickiego biednym dzieciom, będącym jeszcze ofiarami zabobonów. Okaże się ojcem tych, którzy najbardziej cierpią na tej ziemi, dla nieszczęsnych, trędowatych. Okaże się ojcem tych wszystkich ludzi, którzy są opuszczeni, wyłączeni z każdej ludzkiej społeczności. Okaże się ojcem strapionych, ojcem chorych, a przede wszystkim konających. Okażę się ojcem wszystkich rodzin, sierot, wdów, więźniów, robotników, młodzieży. Okażę się ojcem we wszystkich potrzebach. W końcu okażę się ojcem królów, ojcem ich narodu. Wszyscy odczujecie moją dobroć. Wszyscy odczujecie moją opiekę i wszyscy ujrzycie moją potęgę.
Abba, Ojcze, Tatusiu, Ty pragniesz być poznany przez swoje dzieci. Tak bardzo chcielibyśmy Ciebie poznawać, Twoją ogromną miłość do każdego z nas. Ty, który jesteś światłością świata, rozświetlasz wszystkie ciemności i dajesz nam Jezusa, który jako światłość wchodzi w ciemności tego świata.
Daj nam przyjąć, Ojcze, Twoją moc, moc Twej światłości. Rozświetlaj naszą niewiedzę, rozświetlaj nasze niepoznanie Ciebie, abyśmy mogli odczuwać Twoją dobroć, opiekę, ujrzeć Twoją potęgę. Okaż się Ojcem we wszystkich potrzebach. Okaż się nam Ojcem, a to nam wystarczy. Bądź uwielbiony przez Jezusa w Duchu Świętym. Tobie chwała i cześć przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg Ojciec błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.